No to co? Witam, to znowu ja. Chcieliście motovlogi? To będziecie mieć motovlogi. Dzisiaj chciałem się przejechać w takie bardzo fajne miejsce. Fajne, nie fajne. Mi się bardzo podoba. Nie byłem tam już piętnaście lat, także nie wiem, czy mi się to uda, uda tam wjechać. Te tu budynki właśnie. Stare, opuszczone. Spróbujemy wjechać. Są bardzo dojebane graffiti tam w środku. Wiem, że dawno to same bumy tam mieszkały. Takie żule. Trochę będzie jazda po terenie też. Aha. Dali tu jakiś kamień. Jakby tu wjechać? No, coś się tam dzieje. Kurwa, tam tak fajnie chciałem wam pokazać. Może by się udało koło tych tu wjechać. Oni już wyjeżdżają. Ale Bóg wie, co to tam jest. Piękny hammer. Drugi hammer. Araby, kurwa.
Ja tu nie byłem już piętnaście lat. Dawno jeszcze jak do średniej szkoły chodziłem, to my tu przyjeżdżali tak zakurzyć jointa. O, tam też małolaty jakieś są. Zakurzyć jointa. Widzicie. Chujnia, ale tu szkła. A nie chwalę się z tego, że kurzyłem kiedyś. Nie kurzyłem dużo, parę razy w życiu zakurzyłem. Ale tak przyjechali my se tu posiedzieć nad wodą. Dziewczynę za kolano chycić. Wiecie, o co chodzi, nie? Tu o, małolaty tam zdjęcia robią. Chciałbym wjechać z drugiej strony tego budynku, bo tam tak było najebane palet. Kurwa, ja nagrywam, nawet nie wiem, czy jest głos. No, wyjebali my się tu, kurwa. W koniec. Tam nie przejedziemy. Kurwa. Tom dojebał.
No chyba nie da rady wjechać w ten budynek z drugiej strony. Dawniej to tak ładniej było. Teraz widzę zasyfione, kurwa. No. Trudno. Kiedyś to to była jakaś chuj wie co firma. Kanały są, może mechanicy to. To lubię. Dupskiem zarzuci. Ach. No i tak was chciałem wziąć, pokazać takie właśnie coś, mało ludzi o takim czymś wie. Jest to widoczne, kurwa, z każdego punktu, ale nikt tu nie jeździ. Jak mówię, same małolaty. Narkomany, pijacy i takie kurwa. No. No musiała być jakaś porządna fabryka kiedyś. Kurwa, popatrzę, czy się to w ogóle nagrywa. No miga. To lubię najbardziej, taki żużel, shooter. Przejedziemy tam popatrzeć, popatrzymy, co to tam jest. Też coś kurwa. Przepraszam, miałem nie klnąć. Naprawdę przepraszam. Staram się ograniczać, ale jakoś to tak natura. Tu coś jest. A.
Barki. Wjedziemy tam do środka? <clears throat> Wjedziemy. Chuj wie co to jest. Wapno, sól. No zaś przeklinam. Najmocniej przepraszam. Będę się starał nie przeklinać. To jest właśnie supermoto. Wjeżdżamy gdzie chcemy, jeździmy po czym chcemy i dalej na drogę można wyjechać i jechać z ruchem drogowym. Dlatego to lubię. Nie mówię, że nie lubię R jeden czy tego toru, bardzo to lubię też, ale supermoto jest takie coś innego. No to dobra, to była taka mała wycieczka na dziś. Napiszcie, co myślicie. Takich miejsc jest więcej, możemy jechać nieraz. Dajcie znać, trzymajcie się, cześć, do następnego razu.